Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony KodMiczDA i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o ostatnim błędzie, który może dać nam jakąś rekompensatę. A na samym wstępie tego odcinka chciałbym was bardzo poprosić o zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. Oraz pamiętajcie o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao, i subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. A teraz na ekranie wyświetla wam się pięciu ostatnich wspierających w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcie z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale. Link do Discorda znajduje się w opisie tego materiału, a ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, kilka dni temu do Fortnite została wprowadzona nowa, wielka aktualizacja oznaczona numerami szesnaście kropka trzydzieści. Poza tym, że wprowadziła ona mega i to mega dużo nowości, to do gry trafiło dość sporo błędów, które niekoniecznie utrudniają wam grę, ale na pewno niektórym troszkę przeszkadzają. Za to dzisiaj nie będziemy mówić o tych mniejszych błędach, tylko powiemy sobie trochę o błędzie, który nie dość, że przeszkadzał graczom, to może dać też im jakąś większą rekompensatę. A mowa tutaj o błędzie, który powodował, że jeden z kilofów, które może ktoś z was ma w swojej szafce, był niewidzialny, no i dość bardzo utrudniało to grę jego posiadaczom. A dokładniej chodzi tutaj o to, że osoby, które miały założony ten kilof i przy okazji włączony tryb wydajności, to kilof był niewidzialny i było straszne utrudnienie w niszczeniu struktur, no i tak dalej. Niestety, ale nie wiem, czy błąd ten nadal występuje, ale prawdopodobnie został już naprawiony i wszyscy, którzy nim grają, już go normalnie widzą. Jednakże pojawia się teraz pytanie, czy twórcy gry dadzą graczom, których dotknął ten błąd, jakąś rekompensatę w postaci fałdolców lub jakiegoś dodatkowego stylu do tego przedmiotu. No tutaj nie ma dokładnej informacji o tej sprawie, ponieważ nikt ze strony twórców gry nie wypowiedział się dokładnie, co z tym błędem i został on po prostu naprawiony. Podkreślę tutaj jeszcze, że nieraz w grze Fortnite było tak, że gracze, których napotkał dany błąd w grze, to dostali oni niemałą rekompensatę od twórców gry. W tym przypadku również może tak być, ale tak jak już mówiłem, w tym temacie nic nie jest dokładnie pewne i na chwilę obecną jeszcze nic nie wiemy. Pierwsze informacje pojawią się prawdopodobnie już na dniach albo od twórców gry, albo od leakerów, którzy na Twitterze dadzą nam znać co i jak w tym temacie. Możliwe jest też to, że twórcy gry w ogóle nie odniosą się do tego tematu i po naprawie tego przedmiotu pozostawią graczy bez niczego, ponieważ też tak często było i nie wykluczam tutaj tej opcji. Aczkolwiek wydaje mi się, że problem był na tyle wielki, że gracze mają naprawdę dość wielkie szanse na otrzymanie jakiegoś przedmiotu w ramach rekompensaty. Według mnie może być to na przykład dodatkowy styl dla tego przedmiotu lub nawet jakieś fałdolce, ale tutaj jak już, to na pewno nie tyle, ile wynosi cena tego kilofu. Pamiętajcie, że jeżeli pojawią się jakieś dodatkowe informacje w tym temacie, to nagram wam małą aktualizację do tego tematu, tak więc polecam subskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem. A gdy już jesteśmy przy temacie błędów po nowej aktualizacji szesnaście kropka trzydzieści, to też poruszymy sobie tutaj temat błędów, które zostały naprawione po wcześniej wspomnianym update'cie. Teraz na ekranie macie całą listę błędów, które miały zostać naprawione i jak widać było ich naprawdę mega i to mega dużo.
Większość z nich i tak was pewnie nie dotknęła, ponieważ nie każdy z nich był widoczny bez żadnego dodatkowego wkładu przez danego gracza. A dokładniej chodzi tutaj o to, że większość działała na zasadzie takiej, że gracze musieli wykonać daną czynność, żeby pojawił się któryś z tych błędów. Na całe szczęście zostały one już naprawione, no ale jak sami dobrze wiecie, poza nimi do gry trafiła kolejna partia błędów, a jeden z nich przedstawiłem wam w tym oto filmie. Chyba większość z was przyzwyczaiła się już do tego, że po każdej nawet tej małej aktualizacji, która naprawia błędy gry, trafiają też nowe błędy, które czasami są o wiele gorsze. Miejmy jednak nadzieję, że z czasem nie będzie pojawiało się ich aż tak dużo, no ale nie liczyłbym na to jeszcze w najbliższym czasie. Tutaj mam jeszcze taką małą informację odnośnie ostatnich problemów technicznych na konsolach PlayStation cztery, no i PlayStation pięć. Chodzi tutaj dokładniej o to, że gracze nagle zostali wylogowani z gry Fortnite, a kolejna część nie mogła zalogować się nawet do innych gier. Problem był tutaj akurat po stronie PlayStation i Fortnite nie miał nic z tym wspólnego, ale warto tutaj o tym wspomnieć, ponieważ również nie dało się grać właśnie w Fortnite'a. Co do tego błędu na PlayStation, to został on w bardzo szybkim tempie naprawiony i po kilku godzinach normalnie można było grać w grę. Jak widać, błędy w grze Fortnite to chyba standard dla wszystkich graczy i niezależnie od tego, czy do gry trafi jakaś mniejsza lub większa aktualizacja, i tak nadal są one w grze. Takim największym błędem, który w sumie pojawił się w ostatnim czasie i zepsuł graczom troszkę grę, był błąd z ruchomymi piaskami jeszcze w poprzednim sezonie piątym rozdziału drugiego. A dokładniej chodziło wtedy o to, że na mapie po pojawieniu się pustyni i ruchomych piasków gracze przez połowę sezonu nie mogli się schować pod piaskiem. Nie dość, że była to pierwsza taka fajna nowość, to była ona przez długi czas wyłączona i dużo graczy nie zdążyło się nawet nacieszyć graniem pod piaskiem. W tym sezonie nie pojawiło się aż tak bardzo dużo błędów, oczywiście tych większych, no może poza czterema innymi na nielimitowany exp, o których mówiłem na początku tego oto sezonu szóstego. A i tak swoją drogą, to już jutro, no maksymalnie pojutrze, zależy w sumie od czasu, pojawi się kolejny specjalny odcinek odnośnie punktu zerowego i nadchodzącego wydarzenia. Wiem, że film na ten temat miał pojawić się już dzisiaj, ale niestety nie znalazłem tyle czasu, żeby go po prostu nagrać. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące ostatniego błędu z kill-offem na trybie wydajności. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Tak więc to chyba wszystkie najważniejsze informacje odnośnie błędu, który może dać graczom niemałą rekompensatę. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tym błędzie i czy według was gracze, których napotkał ten błąd, dostaną rekompensatę. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!